Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trzecia Niedziela Wielkiego Postu. Liturgia dzisiejszej niedzieli ukazuje nam pragnienie Boga i pragnienie człowieka. Symbolicznie jest to wy- wyrażone już w pierwszym czytaniu, gdzie lud na pustyni domaga się od Mojżesza wody. Ten sam temat podejmuje Ewangelia, skupiając się jednak na pragnieniu Boga, by człowiek stanął w prawdzie i uświadomił sobie najgłębsze pragnienie swojej duszy. To pragnienie wyrażone zostało również w kolekcie, w której prosimy o oczyszczenie naszych sumień przewinień. A pomocą ku temu mają być wielkopostne uczynki miłosierdzia, post, modlitwa i jałmużna. To dzięki nim będziemy mogli odkryć, że miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany, gdyż Chrystus umarł za nas, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. Niech ta prawda przenika całe nasze jestestwo, a coraz głębsze odkrywanie jej prowadzi do przemiany naszego życia.